Kolej konna, początek historii polskiej kolei. To początek dziewiętnastego wieku i my zaczynamy od początku, czyli od Muzeum Kolejnictwa. Pierwsza telewizja kolejowa, Dagmara Kowalska, zapraszam.
Zdjęcia wąskotorowej kolei dziecięcej w Budapeszcie przesłał nam Maciej Górowski. Nie ma takiej kolei? Właśnie, że jest. Oto dowód. Dzieci w wieku od dziesięciu do czternastu lat prowadzą ruch pociągów, sprzedają bilety w kasach, zapowiadają pociągi i sprawdzają bilety w wagonach. Wszystko to oczywiście pod nadzorem dorosłych. Taka zamiana ról to świetna zabawa, ale kto wie, może też krok w kolejową przyszłość. My czekamy na kolejne Wasze zdjęcia z tytułem maila wąskotorówka.
Przed nami skrót informacji, a potem pokażemy Wam jeden z najpiękniejszych filmów znalezionych na YouTube. To będzie fascynująca przejażdżka koleją po Stanach Zjednoczonych.
Na przełomie marca i kwietnia rozpocznie się budowa tymczasowego dworca w Katowicach, który będzie służył pasażerom podczas przebudowy dworca głównego. Tymczasowy będzie kosztował milion złotych i stanie na tyłach dzisiejszej stacji. Remont i przebudowa dworca w Katowicach ma skończyć się w maju dwa tysiące dwunastego roku. P K P S A z końcem marca chce zamknąć kasy biletowe przewozów regionalnych na ponad stu dworcach kolejowych. Samorządowy przewoźnik, jak informuje P K P S A, nie reguluje swoich zobowiązań za wynajem pomieszczeń na dworcach, a jego zadłużenie sięgnęło pięćdziesięciu milionów złotych. Kasy przewozów regionalnych będą zamknięte tylko na tych dworcach, na których działają kasy innych przewoźników, na przykład P K P Intercity czy Kolei Mazowieckich. Sąd uznał rację szwajcarskiego Stadlera, który zaprotestował przeciwko rozstrzygnięciu przetargu na dostawę dwudziestu składów elektrycznych dla Kolei Mazowieckich. Producent zwracał uwagę, że zwycięzca pesa Bydgoszcz nie spełniła wymogów zamawiającego, którym było wyprodukowanie dziesięciu pojazdów o prędkości maksymalnej sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Koleje mazowieckie nie miały podstaw, aby unieważnić inny przetarg na szesnaście kolejnych pojazdów. Remonty kolejnych dworców. P K P S A rozpoczyna modernizację budynku dworca i przebudowę placu przydworcowego w Wejherowie. Koszt inwestycji to ponad milion złotych. Jedna trzecia środków to pieniądze z budżetu państwa. Budżet niemal w połowie wesprze remont dworca w Sławnie. Remont stacji potrwa około roku. Obydwa dworce będą przyjazne dla niepełnosprawnych. P K P P L K podpisały umowę na opracowanie standardów technicznych między innymi dla budowy kolei dużych prędkości w Polsce. Projekt zostanie wykonany przez hiszpańską firmę. Jej finansowanie zostało wsparte przez grant otrzymany od Hiszpańskiego Funduszu Wspierania Rozwoju w ramach linii finansowania studium wykonalności. Opracowanie będzie gotowe za pół roku.
Aż dwadzieścia dwa składy elektryczne chce kupić województwo wielkopolskie. Tabor ma kosztować pół miliarda złotych, połowa tych pieniędzy będzie pochodziła z funduszy Unii Europejskiej. Nowe składy będą obsługiwały regionalne linie kolejowe w ramach powoływanej spółki Koleje Wielkopolskie. P K P S A przekazały w dzierżawę na dwadzieścia dziewięć lat tyskiemu samorządowi dworzec kolejowy Tychy, na którym ma powstać między innymi węzeł przesiadkowy. Do tej pory P K P S A przekazały samorządom około osiemdziesięciu dworców. Dzisiaj koleje w Stanach Zjednoczonych są zaledwie cieniem dawnej świetności. Historia żelaznych szlaków w tym kraju rozpoczęła się w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku. Od połowy dwudziestego wieku można mówić raczej tylko, że kolej traciła na znaczeniu. Woziła coraz mniej towarów i pasażerów, ustępując miejsca samochodom. Koleje amerykańskie do dziś fascynują. To tu są jedne z najdłuższych tras na świecie i największe wagony pasażerskie i towarowe, jedyne w swoim rodzaju.
Muzeum Kolejnictwa. Wystarczy wejść i bardzo uważnie oglądać, żeby przenieść się w inne czasy. My tym razem przenosimy się blisko granicy z Niemcami. Będzie mowa o Ostbahn. To legendarna wschodnia kolej z Berlina do Królewca. Czekają bardzo poważny remont.
Legendarna linia kolejowa za niecałe półtora roku będzie świętowała swoją sto sześćdziesiątą rocznicę powstania. Trasa, której dzisiejsze znaczenie jest marginalne, niegdyś tętniła życiem i była główną magistralą. Linia przechodzi przez Gorzów Wielkopolski po najdłuższej w Polsce estakadzie kolejowej, która jest charakterystycznym elementem miasta. Konstrukcja liczy dziewięćset sześć metrów. Remont blisko pięćdziesięciokilometrowego odcinka trasy między Krzyżem a Kostrzynem P K P P L K chce zacząć już w kwietniu. Pojawią się nowe tory, urządzenia sygnalizacyjne, perony i wiaty na przystankach. Autobusy szynowe, bardzo popularne na tej trasie, po remoncie pojadą z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Koszt remontu to ponad trzydzieści sześć milionów złotych, a ponad połowa tej kwoty to środki unijne. Remontu doczekała też inna trasa wychodząca z Gorzowa, do Zbąszynka. Koszt tego remontu to ponad dwadzieścia osiem milionów złotych. Koniec prac na obydwu trasach nastąpi jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku.
Kryzys nieźle pomieszał szyki P K P Cargo, ale nie ma tego złego. Wystarczy dobry plan i już spółka radzi sobie coraz lepiej. Zobaczmy, jak to się robi w P K P Cargo.
Pierwsze miesiące dwa tysiące dziesiątego roku dla P K P Cargo nie były łatwe. Pomimo spadku przewozów i przychodów w czasie kryzysu w dwa tysiące dziewiątym roku, spółka utrzymała płynność finansową.
Początek dwa tysiące dziewiątego roku to był katastrofalny czas dla Cargo, w zasadzie za-, załamanie rzędu czterdziestu procent. Także styczeń, luty tego roku były już oczywiście wyraźnie lepsze, aczkolwiek w styczniu jeszcze plany pokrzyżowała nam pogoda ekstremalnie trudna i w efekcie to odbicie nie było na tyle duże, na ile liczyliśmy.
W tym roku spółka powinna pochwalić się blisko czterdziestoma milionami złotych zysku, a to dzięki wprowadzonemu planowi naprawczemu. Przewoźnik zaoszczędzi nawet osiem milionów złotych dzięki likwidacji nieużywanego zaplecza technicznego. Na kolejne oszczędności pozwoli wydłużenie czasu używania lokomotyw i wagonów między przeglądami i naprawami oraz lepsze dopasowanie składów pociągów do przewożonych towarów. W sumie to pozwoli zaoszczędzić blisko czterdzieści milionów złotych.
Możemy dzisiaj powiedzieć, że na pewno inwestycje zrealizowane przez P K P Cargo w dwa tysiące dziesiątym roku będą większe niż w dwa tysiące dziewiątym, kiedy z części inwestycji musieliśmy zrezygnować lub je przełożyć. Natomiast trudno jeszcze określić konkretnie, na co będziemy wydatkować pieniądze. Na pewno będą to inwestycje w, w dalszą modernizację naszego taboru. Najprawdopodobniej również zakup nowych wagonów wejdzie w grę.
W listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku P K P wybrały doradcę do restrukturyzacji i prywatyzacji spółki P K P Cargo, ale na razie jest za wcześnie, by myśleć o jej sprzedaży.
Wagon motorowy, totalna ruina, pomalowany, zardzewiały, dwukrotnie spalony. I pewnie dawno temu poszedłby na straty, gdyby nie to, że tym wagonem zainteresowali się miłośnicy kolei, którzy takie zabytki ratują. Renowacja tego wagonu będzie kosztowała od stu tysięcy nawet do miliona złotych.
To jest to, co zostało po słynnym wagonie motorowym S D osiemdziesiąt. Te wagony rozpoczęły służbę na P K P w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym. Są to wagony z produkcji włoskiej, konstrukcja z lat czterdziestych. Początkowo obsługiwały linię z Warszawy do Gdyni i pełniły rolę ekspresów. Jako ciekawostkę można podać, że ten wagon jechał do Poznania tylko o pół godziny dłużej niż pociąg intercity obecnie.
Trzy takie sztuki przyjechały z Włoch. Były to bardzo nowoczesne wagony, mogące osiągać dość dużą prędkość jak na tamte czasy. Natomiast przede wszystkim to, co było bardzo w nich ciekawe, to bardzo unikalna przekładnia hydrokinetyczna, która w Polsce była tylko w tych trzech wagonach. Także to, co zostało, zachowało się w tym wagonie, jest unikatem na skalę kraju.
Tak wyglądał ten wagon w latach siedemdziesiątych po zakończeniu służby na P K P. On był przekazany do Muzeum Kolejnictwa w siedemdziesiątym czwartym roku i znalazł się na Odolanach. Niestety wagon uległ dewastacji, ograbiony z wyposażenia, niemniej jednak jeszcze nadający się do renowacji. Dzisiaj po prostu należy przeprowadzić ekspertyzę, czy to poszycie nadaje się do renowacji, czy wyłącznie do wymiany.
Po drugie, zabezpieczyć farbami podkładowymi, tak żeby nie ulegał dalszej dewastacji. Wagon po przeciągnięciu tutaj na te tory pocztowe już jest chroniony od złomiarzy. Natomiast prawdopodobnie będzie czekał na lepsze czasy, gdyż nawet przywrócenie tego wagonu do stanu nieczynnego jako eksponat wymaga ogromnych nakładów i środków. Być może znajdzie się jakiś sponsor na to.
Kolej to kawał historii Polski. Historii Polski na szynach oczywiście. Na szczęście dla kolei czas nie stoi w miejscu. Nasz czas w tym tygodniu już się kończy. Widzimy się zatem w przyszłą środę. Aha, na koniec jeszcze dla Was taka propozycja. Zajrzyjcie do Muzeum Kolejnictwa. Naprawdę warto. Do zobaczenia.